Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy robili potki. Oczywiście. W ogóle, dzisiaj potki robimy, jakby co. Może cały odcinek będziemy robili potki na Strange'a. Zobaczymy, na co będę robił, co nie? W ogóle, co nie? Albo może jakoś, czekaj, czy mam magma creama? Chyba nie mam. Bo chyba miałbym wtedy na co, na co? Chyba na... Już... O, mamy magma creama, okej. To jest dobre, że mamy magma creama i mamy... Chyba siedem pałek będziemy mieli. Obstawiam tak. Ale nie mamy innych rzeczy, dobra. Dobra, mamy mieć pięć pałek, sorry, nie siedem. Kurde, myli mi się już. Dobra, robimy potki. Nie wiem, czy gdzieś piach muszę znaleźć dobry. E, przedtem posadziłem sobie to, ten, ten... Brodawki sobie sadziłem jakby co, poza odcinkiem posadziłem. I poza odcinkiem sobie poszłem tam po te, te brodawy. Oczywiście i zobaczymy, jak mi wyrosły te brodawki. Jak mało, to nie wierzę. Raz, dwa, trzy wyrosły, aha. Okej, a ile mamy? Trzy. Dobra, to niech se dalej rośnie. Później się będzie odsadzało jakby co. Na razie potrzebuję sporo na potki. Chwilowo. Na potki będę potrzebował sporo ich, ale trzy to chyba mi wystarczą. Jakoś tak obstawiam. W ogóle. Jak się uda dzisiaj cały odcinek potki robić, to git. Nie to! Brodawy! Nie? To jest butelka z wodą normalnie. Chyba rzucane zrobię. Oczywiście. Potki obstawiam. Dobra, rzucane robi. Pal to licho. Rzucane zrobimy potki. Jestem, jestem. Szukamy. Dobra, to będzie potrzebne mocno. To też. No, idę się przespać. Rzucane będę chciał robić. Może zrobimy siłki. Czekaj. Magma chyba to jest odporność, chyba. Jeszcze dwie czaszki mogę walczyć z, z tym. Witherem, oczywiście. Bo będę też chciał jeszcze dwie te. Oczywiście zebrać. Kurde, gdzie to? Resztę mamy na ender perły. Zrobiłem te perły, mamy już. Fajnie. Szybko pójdziemy do tego. Do smoczka, szybko. Szybko pójdę. O kurde, ale on mnie zaskoczył teraz. Śmieć. Oczywiście. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. W ogóle. Co z tego kurna wyjdzie? Co nie? Jak będą dobre potki, to ja to będę je robił. Może będzie mi ognioodporność potrzebna po ten czy ten breeze będę chodził wtedy. W ogóle, bo może będzie mi wtedy to potrzebne. Jak będzie ognioodporność, to git.
Ja ognioodporność, pięknie. Dobra, piękna ognioodporność. Dobra, pięknie. Teraz będzie trzeba je tak narzucane, żeby ich nie pić od razu. Oczywiście. I sobie przedłużymy na osiem minut. Ty śmieciu! Nie no, jak zginę, to będę śmiesznie będzie. Ja zginę spokojnie. W ogóle. Dobra, tu mamy już rzucane. Nie gadaj. Nie gadaj. Żartuję ta sobie Minecraft ze mnie, naprawdę. Nie no, Minecraft. Fajnie, fajnie. Dobra, to wezmę te na trzy minuty sobie wezmę w ogóle. Na te trzy minutki. Chociaż wolę pier... Nie. Po co mi to pierw? Jak trzeba pierw to dać. I zobaczcie, jak tam brodawy. Jakby co. Dobra, ci to krowa zostawię w życiu. Następny odcinek. Nie wiem, czy pójdę do netheru. W ogóle. Po perły nie muszę chodzić przecież, bo mamy. Rośni. Ty, pokaż, ile wyrosło. Dwa, je, po jednym. Aha. Czyli ich jeszcze nie odsadzamy, dobra. <clears throat> Dobra, odsadzę to, ile mam. Wtedy tyle będę odsadzał. Żeby nie było, żeby to rosło jakoś pomału. Takie na dziesięć minut to zostawię te brodawki, <clears throat> żeby nie było. To wtedy coś sobie porobię. Może dokończę budowę tego, tego, obory w ogóle. Bo obora jest nietknięta dalej. Bo obory nadal jeszcze nie tknęliśmy do dokończenia. Jakby co. Dobra, teraz chyba będzie... Nie, pierw to... Nie. No już zepsuli. No i... I już kapieryn trafił. Nie, pierw to. Kurde. Bo już mi się nadal nie pamiętam, jak się to wszystko robiło. Jakby co, bo zapominam. Jak mam pamiętać potki, jak robiłem kilka miesięcy temu na jednym serwerze? To jak miałem pamiętać? Kilka staków skrzynek robiłem potek. I niektóre mi się spaliły, bo przez lawę, bo kolega mi tam musiał dać na dom lawę. Widzicie, jaki to był kolega fajny? W ogóle. No, którym teraz na nim wspominam w tym filmie w ogóle. To jaka jest siłka. Dobra. Tu mamy. Wiem, że wtedy muszę iść w tamtą stronę na ukos. Oczywiście. Bo na innym save'ie to sprawdzałem. I trzeba iść na ukos, oczywiście. W ogóle. Kurde. Dobra, trzy minuty to też mi wystarczą, jakby co. W ogóle. Pokaż, czy tu coś mamy jeszcze z tego.
Jezu, jakie ludzie nienormalni. A ja muszę nagrywać to. W ogóle. Jakby co. W ogóle. Nie mam? O kurde. Nie mamy więcej. Oczywiście nie mamy więcej prochu. Trzeba będę musiał zrobić mob grinder w następnym odcinku oczywiście. Budujemy sobie, żeby mieć więcej prochu, expa. W ogóle, żeby mieć wszyściutko. Jakby co. Jakby co, żeby mieć potrzebne. Nie wiem, kiedy ja te pole zbiorę. Posadzę następną pszenicę, marchewkę, nie wiem kiedy. Pokaż, pokaż, to będą dwa czy jedno, dwa. Jedno, aha. Tu też jedno, dobra. Dobra, nie będę jeszcze brał. A wezmę sobie, dobra. Bo mi jest potrzebne trochę tego. Dobra, i reszta niech se rośnie. W ogóle. Jakby co. Mob grinder w następnych odcinkach będzie budowany. Też po smoczku będzie budowany. Wtedy może po smoku zrobię enchant. Do końca. Na trzydziesty poziom zrobię sobie ten, żeby mieć enchant, żeby nie mieć takich durnych poziomów w ogóle. Odrzut jeden to mi naprawdę nie jest potrzebny. Ja żeby mieć fortunkę, żeby mieć na kolejne zbrojki ciągle. Tutaj już niech będą takie pite butelki w dupie. Dobra, pokaż ty, czekaj. dziesięć minut na potki oszczędzać, dobry pomysł. Pokaż, gdzie mamy jeszcze pioch, tu mamy. Gdzieś przy samej brzegu, o, mamy sporo już piochu, dobra. Okej, sporo mamy. Przepalę. Później przed smokiem sobie jeszcze porobimy trochę więcej poteczek oczywiście, bo też... Jak to tu wyrosło? Minecraft. Przyznajcie się, jak to wyrosło tu. Czy oni na ci tak grali wtedy w ogóle? Kuźwa, co ja najlepszego zrobiłem przed chwilą, kurwa. Dobra, lecimy po kolejny. Nie wiem, czy tu też nie będzie oszukana gra. W ogóle. Co jest? X-ray? Totalny X-ray? Miałem przed chwilą X-raya. Darmowego. No tu też na piachu jest tak samo. Dziwo było. Dawaj tu, dawaj to, dawaj tu, dobrze. Dobra, to już wiemy, że tego nie rozwalać. Oczywiście. Pokaż. Dobra, to już to mogę rozdupić. Zobaczymy, ile zdobędę piochu. Ty-, tyle będzie tych butelek. W ogóle. Co nie? Nie no, butelek trochę będzie mniej. Byłoby więcej szkła od butelek. Co nie? Kurde, ja sobie przejście tu nawet nie zrobiłem. Fa... O, mamy przejście. No.
Fajnie. sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt cztery. Stak szkła. Dobra. Wypływaj. Wypływaj stąd. A nie. Niż tak został w miejscu w ogóle. Pokaż, na którym poziomie mamy chałupę. Na dziewięćdziesiątym piątym. Nie. sześćdziesiątym czwartym chyba? Lub sześćdziesiątym piątym. Nie, sześćdziesiątym szóstym chyba. I tu sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć. Dobra. U, dobra, przypaliło mi się żarcie. Dobra, pokaż mi, jak to wygląda. Dobrze, pyk. Teraz myślę, że zrobić sobie siłkę. Potki. Na siłkę, jo. Na siłkę teraz zrobimy parę potek. Żeby nie było. Że mam na ognioodporność, oczywiście. Ognioodporność mi jest bardzo potrzebna. Oczywiście. Żeby se zbierać... Ty! Następny odcinek może Ancient Debris będziemy zbierali. W ogóle. Dobry pomysł Ancient Debris sobie zbierać. Potrzebuję sporo... Dobra, sześć. Nie, mamy dwa. Wtedy damy trzy, pięć. Dobra, teraz. Pięknie. Wiedziałbym kiedy. Uff, o kurde. Trzeba dzisiaj wszystko robić. Na ostatnią chwilę. Oczywiście. Sześć butelek. Tyle chyba powinno... Aha. Nie starczy mi. Dobra. To kurde, dobra, robimy to. Ty dawać. Aha. Dobra, to tu. O co chodzi? Przecież jak mam tak, to mogę to zrobić. Przy wodzie chyba. We wodzie. Kurde. Tylko we wodzie. Dobra, to jednak nie będzie tego we wodzie. My tutaj raczej... Aha, dobra. Zbugowaliśmy grę. Tutaj też nie mogę, aha. Gra jest zbugowana. Myślę, że da się. Mamy butelkę z wodą. Trzeba iść jeszcze po ostatnią brodawkę. Teraz dam im rosnąć oczywiście. Bo kilka odcinków mnie nie będzie. Przy bazie, oczywiście. Pierw będzie trzeba iść po... Jeszcze po diamentu! Po diamenty muszę iść przecież. Pokaż ile? Jedno. Po jednym będę brał, dobra. Pal to licho. Dobra, pal to licho z tym. Wszystko stąd zabieram. Potrzebuję tylko jedną brodawkę oczywiście. To resztę odsadzę.
Ta, resztę odsadzimy. Ja połowy nie odsadziłem. W ogóle. Bo to niech sobie tam pomału rośnie. Już mamy dwa dni na to spędzam. Na robienie potek już. Oczywiście. Minecraftowych dni. Nierealnych. Realnie to my dłużej zrobił potki. Na ogień odporność oczywiście. Dobra, szkło się przepaliło. Stak na stówę nie. Stawiam. Dobra, pokaż. dwanaście, dobra. Czy mamy już więcej? W ogóle. Jakby co. Dobra, dziewięć mi wystarczy chwilowo. <clears throat> W ogóle. Pokażcie tutaj ognioodporność naprawdę. Jak siłka chyba. Jo, siłeczka. Pokaż. Mogę przedłużyć uf. Dobra, niech będzie to. <clears throat> Zawsze. Następny odcinek. Kilka odcinków myślę, żeby zbierać Ancient Debris. Nie, łóżka, łóżka teraz potrzebuję, łóżek sporo. Czyli owce muszę zbierać, owce teraz muszę lecieć w owce. Oczywiście. Kurde, minuta trzydzieści, siła dwa. Okej. Będę miał siłkę jeden teraz. Normalnie, dobra. <clears throat> Oczywiście. Dobra, zrobimy tylko to. Ostatnie potki robię trzy. Już mamy to i kończymy na dzisiaj odcinek. Łóżko jest zbyt daleko, czyli okej. Nie mam pytań z tym łóżkiem, o co chodzi. Myślę, że kilka odcinków teraz zbierać wełnę. Czyli potrzebuję nożyce. Czekać, albo farmę owiec zrobić, co nie? W ogóle. Oczywiście. Farmę owiec też dobry pomysł jest, żeby zrobić ostatnie poteczki. Tu są. Dobra, zaraz za niedługo kończymy. Tu mi siła, siła na trzy sek-, na trzy minuty. Dobra, jak wejście odcinek spodobał, to coś suba, łapka w górę, na razie.